Witam Was w kolejnym poradniku dotyczącym Starbounda. <clears throat> Dzisiaj będzie jak pokonać y, kolejnego bossa. Ten boss został niedawno do, dodany i tak naprawdę będę go dzisiaj próbował pierwszy raz pokonać. Ech, żeby zrobić łapkę na bossa, musicie zrobić mm, takie coś, cokolwiek to jest, Pan Butter Trap. A żeby to zrobić, trzeba tutaj najpierw zrobić, a, już to miałem i mi uciekło, kreaturę, kapturę. To robi się z, dużo, z dużej ilości kasy i Durasted bar, barów, a Durasted bary robi się z kolei, zaraz to też znajdę. O, pewnie już nie mam węgla, to dlatego nie chce mi się to podświetlić. Hmm. Ech, to na pewno można zrobić prościej. Nie, tak nie. Tako. Też nie. Może tak? Nie. Mm. Pierdolę, to jest do dupy. No gdzieś tu na pewno były sztabki tego. Eee, czekajcie, jeszcze raz w to wejdę. Mm. Tu jest z Iron Barów. No i gdzieś to musi kurde być, no. O, jest, Durasted Bar. Robi się z jednego węgla i jednej sztabki titanium bar, a sztabki titanium bar możecie znaleźć chyba na planetach. Nie wiem, nie jestem pewien, ale tam od trzeciego tiera albo od drugiego. E, dobra. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Ja sobie przyszykuję arenę standardową, taką jak zawsze, taką jak we wszystkich poradnikach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzimy się za chwilę. Dobra, możemy zaczynać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Eee, o kurde. Może lepiej tu zamknę, chociaż... Dobra. A, jeszcze jedno. Żeby go pokonać, prawdopodobnie będziecie potrzebowali broni palnej. Już to mówiłem, ale to powtórzę. Na planetach pustynnych czasami możecie spotkać płaską ziemię i gdzieś w środku będzie kotwica wbita w nią i łańcuch prowadzący w górę. Na tym łańcuchu stawiacie klocki i wchodzicie na górę, tam macie handlarza bronią na samej górze praktycznie, w tym statku latającym. Dobra, spróbujmy pokonać to ścierwo. Uż kurwa. Widzę, że mój sposób jak na razie działa chyba na wszystkie bossy. Bo na razie tutaj jest, jak widzicie, nie tak jak w Terrarii. W Terrarii boss mógł po prostu przejść przez wszystkie bloki, a tutaj e, ci bossowie się po prostu zacinają. Można sobie... Ten boss na przykład w sumie też jest jeszcze łatwiejszy od pierwszego, bo pierwszy to chociaż niszczył bloki. A ten to...
A, tu jakieś oczy, coś. Kurde. E, co ja to... Aha, no w Terrarii przechodziły przez wszystkie bloki. Ja przypuszczam, że pewnego pięknego dnia twórcy zrobią tak samo jak w Terrarii, no bo jak widać tutaj na razie wszystkie... Yy, metoda zabicia wszystkich bossów jest praktycznie taka sama. A to oko mnie wkurza, co tutaj stoi. Przez nie mniej ten obrażeń bossowi zadaje. I prawdopodobnie te oba oczy zgaduję, że zaraz znikną, jak tylko zniszczę tego dużego. To jest najnowszy boss wprowadzony chyba, nie wiem, trzy dni temu. Nie jestem pewien, kiedy ostatni update wyszedł. Aha, jeszcze miałem powiedzieć o tym, że zmienili już teraz, nie ma tak, że y, są planety... Kurna, to dalej biega. Ale ja muszę tam dojść do tego. Ech, niedobrze, niedobrze. No, o, dobra. Trzeba to też zabić. Ciekawe, ile z łuku zadam. trzydzieści trzy. A z karabinu? Z karabinu jadę sześćdziesiąt, także no, widać od razu, co jest lepsze. Ciekaw jestem, ile to jedno oczko mi zada. Pewnie zejdzie mi całe H P, jak się do niego przybliżę, ale jestem ciekawy, co wypadnie z tego. Bo jak się okaże, że drugie takie samo, no to lepiej je pozabijać niż zginąć. Niż sobie już stąd uciec. Wow, jaki lag. Nic z tego nie wypadło, więc e, zobaczmy, ile to coś zadaje. Matko. Ale lag, ja pierdzielę. No chodź, chodź. No, to nie atakuje? Lol. No cóż. No, what the f... <laughs> Mm, interesujące. Wow. No, nie zadaje mi aż tak dużo, jak myślałem. E, jak coś mam pancerz z tytanu. Kurwa mać. Dobra. Mm, nie zdążyłem. Tak, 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 dobrze, dobrze, już spokojnie. I jak już pokonacie bossa, to odblokujecie sektor X. Wcześniej sektor X się odblokowywało. Yy, po prostu smok dawał już wam mapę do tego sektora. Teraz doszedł sektor Delta X. Yy, sektory od tego pierwszego, w który macie, do Delta to są sektory bodajże od jeden do cztery, a X ma planety od piątego do dziesiątego tiera, czy jakoś tak, nie jestem pewien. Dobra.
Prosto z pieca.
Zajebiście.
To, to, to prosto z pieca.
Kurna, musisz... A, dobra, nieważne.
Mogę jednego?
Idź sobie już.
Ty, ty już mnie nie wyganiaj, pół.
Co to w ogóle jest? Co to za pajace z czekolady?
Pierniczki.
A, pierniczki.
Mówi, pyszne pani kochana.
Choineczki. Dobra, dobra, idź se stąd. O czym ja kurwa skończyłem?
Dziękuję! Idź, że w pokoju Chrystusa. Aha, dobrze, czterdzieści Durasted barów. Zgaduję, że nie mam węgla. No to widzimy się za chwilę. E, w poszukiwaniu za węglem udałem się na jedną ze śnieżnych planet i odkryłem zamek pełen jacy, jakichś rycerzy robotów. E, normalnie to bym wam tego nie pokazywał, bo to jest y, tak jakby standardowe znalezisko. Tu różne rzeczy można znaleźć. Ale chciałem wam coś pokazać. Właśnie to, co tam jest. Rycerz na koniu. Patrzcie. Y, jak fajnie szarżuje, czekajcie. Z drugiej strony wyjdę. Fuck. Jestem ciekawy, czy można zabić yy, rycerza bez konia i konia przejąć. Jeszcze mi się tego nie udało niestety. A szkoda. O! Niestety. Kurwa, krzyżacy. E, <clears throat> udało mi się zebrać o, węgiel na te Durasted bary i teraz sprawdzę, czy mogę w końcu zrobić to, co chcę zrobić, zanim zapomnę, co chcę zrobić. To już było. Trzeba teraz. Gdzie to jest, na Boga? E... E, no na Boga, gdzieś to przecież było przed... Aha, nie mam miejsca nawet na te sztabki. No kurwa! E, zgaduję, że znikły zaraz. No pewnie, że tak. No, w końcu udało mi się zebrać wymaganą ilość. Zobaczmy, co się stanie. Dobra. Mm. Starbound update, new data has been, coś tam, coś tam, nowa data wprowadzona. Czy to działa? Tak, działa, mamy sektor X. I chciałbym bardzo gdzieś polecieć, ale nie mam paliwa, więc zaraz... W sumie nie, to już chyba koniec, bo co ja wam pokażę. Księżyce wam nie pokażę, bo to jest nawet już na pierwszym poziomie wieża. Dobra, więc w takim razie żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w kolejnym poradniku, odcinku czy czym tam. Na razie. Yo.